Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, że pojawiać się będą na tej grupie nowe nagrania szkoleniowe, ale one będą dotyczyć tego, co dzieje się na kursie, czyli wszystko, co związane z kursem, ale takiej bardziej rozszerzonej wersji, w bardziej zaawansowanym modelu. Dlaczego? Ponieważ wracacie do mnie z wieloma pytaniami, na które chciałabym tutaj mieć możliwość odpowiedzieć. Dużo oczywiście macie możliwości zadawania mi pytań przez cały czas, przez cały okres. Ja tutaj tego nie zabieram, ale chciałabym Wam opowiedzieć pokrótce o tym, dlaczego stąd ta seria nagrań. Przede wszystkim, abyście mogły usystematyzować swoją wiedzę, abyście mogły ruszyć z miejsca i żeby wielu z Was zobaczyło, że techniki, narzędzia, pomysły, z którymi dzielę się tutaj na grupie, to są rzeczy, które warto sobie usystematyzować, warto opracować, warto na to poświęcić czas, żeby zobaczyć efekty. Jeżeli nie macie na to czasu, bo coś innego pochłania Wam Waszą uwagę, to generalnie spójrzcie na to, czy wykorzystujecie efektywnie czas. Czy macie czas na to, aby w ciągu 30 minut zrobić coś, co naprawdę zmieni Wasz biznes. Czy faktycznie ruszacie dzięki temu do przodu. Jeżeli przez 30 minut przeglądałaś, scrollowałaś tylko swój profil, swój fanpage, zastanawiając się, jaki dzisiaj stworzyć post, to odłóż to na moment, zrób coś, dzięki czemu będziesz mogła sprawić, że zyskasz więcej widzialności i zaangażujesz więcej osób w swój profil. A jak to zrobić? Dzisiaj taki pierwszy temat. Doskonale zdaję sobie sprawę, że wiele z Was ma problem z tym, aby zyskać nowych odbiorców. Szukacie, dodajecie nowe, obce osoby do swojego profilu, niekoniecznie wiedząc, czy są to wasi potencjalni klienci. Na takiej zasadzie, że im więcej, czyli idziemy na ilość, a nie na jakość. Ja bym chciała Wam pokazać trochę sposoby, w jakich możecie to zmienić. I zacznę od tego, że skoro już wysyłacie do swoich nowych odbiorców, których nie znacie, wysyłacie powitanie po tym, jak tą osobę dodaliście do znajomych, to chciałabym, abyście skupili się na bardzo ważnych aspektach, czyli na powitaniu. Powitanie to jest też sztuka, aby je zrobić. Dlaczego? Dlatego, że powitanie musi mieć skład i ład, musi mieć przywitanie, rozwinięcie, zakończenie i te jakby schematy muszą być zachowane, aby ty, tworząc kolejne powitanie do kolejnych grup, nie miała problemu z tym, żeby stworzyć nowe powitanie. Będziesz mogła wzorować się na tym, co już stworzyłaś poprzednio, modyfikując trochę to powitanie na nowe potrzeby, na nową grupę odbiorców. Czy to będzie do osób, które już znasz, czy znowu będziesz spróbowała nawiązać kontakt z klientem, którego już wcześniej pozyskałaś, a nie miałaś z nim kontaktu. Więc pokażę Ci teraz ścieżki, jak to zrobić, abyś mogła dotrzeć swoim powitaniem do klientów i zyskać więcej zaangażowania. Przede wszystkim dzisiaj rozmawiamy o powitaniu. Powitanie to nic innego jak przedstawienie siebie i zachęcanie klienta do tego, aby spojrzał na Twój profil, dodał go do obserwujących i angażował się w treści, które udostępniasz. To nie jest reklama Twojego MLM-u. To nie jest tablica ogłoszeń. To jest zachęcanie klienta do tego, aby chciał czynny udział brać w Twoim profilu. Więc jak? Jak stworzyć idealne powitanie? Jak stworzyć powitanie, które zachęci klienta do dodania Ciebie do znajomych? A jak już dodał, to co zrobić, żeby nie został cieniem takiego profilu? Przede wszystkim Twoje powitanie powinno zawierać trzy kluczowe rzeczy. Przedstaw się, ale zrób to w taki sposób, aby nie nawiązywać do programu, aby nie nawiązywać do produktów, tylko do problemów Twoich klientów. Wracam do tego, abyś uświadomiła sobie, że dla Ciebie najważniejsze jest, abyś swoim profilem rozwiązywała trzy główne problemy swoich klientów. Mogą być to problemy, które sama rozwiązałaś u siebie, mogą być to problemy, które najczęściej pojawiają się u Twoich klientów, albo problemy, które chciałabyś rozwiązywać, albo możliwości, które chciałabyś pokazywać. I co jest teraz najważniejsze? Najważniejszym aspektem takiego powitania ma być Imię i nazwisko i rozwiązanie, z jakim przyszłaś. Na przykład nazywam się Anita Poślad, pokazuję Ci drogę, jak dotrzeć do klienta. Pokażę Ci, w jaki sposób możesz pozyskać więcej zaangażowania i w jaki sposób możesz sprawić, że klient zatrzyma się na Twoim profilu na dłużej niż 8 sekund. Dzięki temu, że udało mi się dotrzeć do ponad 100 osób miesięcznie, dzięki temu dzisiaj na moim profilu możesz poznać skuteczne narzędzia, jak to zrobić. A Ty w tym momencie widzisz już, w jaki sposób zbudować takie powitanie. Nazywam się i tutaj co swoim problemem, co swoim profilem rozwiązujesz, w jaki sposób chcesz dotrzeć do klienta. Druga rzecz, która jest ważna przy takim powitaniu, fajnie jakbyś dodała super stworzony pod Twoje problemy kolaż. Możesz tam być Twoje zdjęcie, Twoje logo lub Twoje imię i nazwisko i albo tutaj możesz być cyklicznie nowe posty, które tworzysz, albo problem, który rozwiązałaś, albo produkty, które reklamujesz, czyli w formie posiłków, lub aktywność fizyczna, na przykład bieganie, bo jesteś fanką biegania. Co jest ważne, krótki opis pod tym zdjęciem, zachęcający do tego, aby zostać na dłużej na Twoim profilu. Powiedz także, zapraszam Ciebie do obserwowania mojego profilu. Dodaj ten profil do ulubionych, czyli wejdź w zakładkę obserwowanie i zamiast zakładki domyślne wybierz zakładkę wyświetl najpierw. Dzięki temu masz szansę na bieżąco być z nowościami na moim profilu, gdzie swoimi postami angażuję osoby do biegania, do jedzenia śniadań lub do posiłków dla dzieci. Dzięki temu pokazujesz, jakie trzy problemy rozwiązujesz. Co jest jeszcze? Możesz tutaj dodać, że zachęcam Ciebie do obserwowania mojego profilu, ponieważ, i tutaj o nowościach, co tydzień na moim profilu pokażą się nowe posty z serii Jak biegać i chudnąć. Dzięki czemu dowiesz się od A do Z, jaki jest zasady i czym trzeba się kierować, biegając zdrowo i skutecznie. I tutaj wysyłasz linka do swojego profilu, linka do swojego fanpage'a.
I kolejny etap powitania to jest ważne pytanie, które kierujesz do klienta i które może sprawić, że będziesz miała szansę, aby podjąć rozmowę i skierować tory tej rozmowy na sprzedaż swoich produktów. Pierwsze pytanie z serii ja na przykład, czy dla Ciebie, czy szukasz nowych sposobów na zmianę nawyków? Czy Ciebie też interesuje temat biegania? Czy Ty też aktywnie spędzasz swój czas? Cokolwiek, co wywoła u klienta chęć rozmowy. Podziękuj oczywiście w tym powitaniu za to, że osoba zdecyduje się na to, żeby obserwować Twój profil i jednocześnie zachęć do udostępniania Twojego profilu swoim znajomym, dzięki czemu będziesz mogła dotrzeć szerzej do innych klientów, którym jesteś w stanie pomóc. Czyli tak naprawdę masz 5 składowych takiego powitania. Przedstawienie się, krótki opis zawierający Twoją osobę, ale mówiący o tym, co znajduje się u Ciebie na profilu. Nie tutaj nic nie dajemy na temat programu, ani na temat tego, w jaki sposób pomagasz. Następnie kolaż, który pokazuje, co nowego lub co obecnie dzieje się na Twoim profilu w formie zdjęć. Czwarta rzecz to zachęcanie klienta do tego, aby zechciał uczestniczyć w życiu Twojego profilu, poznać Ciebie od strony eksperta i sprawić, że za zaangażowanie może otrzymać jakieś nagrody. I czwarte, prośba o udostępnianie tego profilu i angażowanie się pod postami. Dzięki temu budujesz społeczność, budujesz nowe oczy dla swojego profilu. To jest powitanie, które powinnaś wysyłać nowym osobom, które nie znają Twojego profilu, które mogą dzięki Twojemu powitaniu chcieć obserwować Twój profil. A co zrobić z powitaniem dla osób, które już znacie? Pamiętajcie, ta sama zasada. Przypomnijcie się, kim jesteście, pokażcie najnowszy kolaż ze zdjęciami, opowiedzcie o tym, co nowego będzie się działo przez najbliższy miesiąc na waszym profilu. Zachęćcie do zaangażowania i zachęćcie do udostępniania tego profilu. Dzięki temu przypominacie o sobie osobom, które mogły już o was zapomnieć albo nie obserwują waszego profilu. Co jest ważne? Ważne, abyście w ten sposób budowali sobie w kalendarzu listę osób, do których na przykład wysłaliście powitanie. Dlaczego?
Bo chcę Wam w następnych szkoleniach pokazać, jak wygląda ścieżka dotarcia do klienta, czyli w jaki sposób budujemy swoją bazę klienta, do którego docieramy różnymi kanałami i różnymi sposobami. Na ten moment to wszystko ode mnie. Dzisiaj kwadrans w grupie Kobiety Biznesu MLM, dzięki czemu mam nadzieję, że jeszcze bardziej zaangażujecie się w ten kurs, jeszcze bardziej będziecie chciały uczestniczyć w życiu tego kursu i jeszcze bardziej będziecie chciały zmienić swój biznes na jakimkolwiek etapie on jest. Bo warto doszlifowywać swoje umiejętności, warto zmieniać swoje schematyczne działanie, a przede wszystkim zachęcam Was, aby pod tym nagraniem zostawiać swoje powitania dla mojego audytu, żebym mogła sprawdzić, czy faktycznie to jest to, co chciałabym przeczytać, jaki Wasz potencjalny klient i czy faktycznie zainteresowałabym się Waszym profilem. Osoby, które zostawią pod postem swoje powitania, będą brały udział w tym, jak w rozlosowaniu mojego e-booka, jak przyciągnąć uwagę klienta, i odbędzie się to pod koniec września. Więc teraz co parę dni, właściwie jeszcze nie znalazłam, jakby nie opracowałam sobie, ale myślę, że będę starała się, aby przez najbliższy miesiąc pojawiło się co najmniej z 10 takich dodatkowych nagrań, dzięki czemu mam nadzieję, że będziecie w stanie popchnąć swój biznes do przodu. W takim bądź razie do usłyszenia. Czekajcie na mnie codziennie. Myślę, że codziennie będę starała się o godzinie 11 taki post zostawić, abyście mogły wracać do niego, kiedy faktycznie jest taka potrzeba, kiedy próbujecie coś nowego wprowadzić i nie wiecie, jak to zrobić. Pozdrawiam Was gorąco, do usłyszenia.